Dzień dobry, cześć wszystkim, witam ponownie wszystkich na moim kanale. I dzisiaj wracam do Was, żeby opowiedzieć Wam o kilku książkach, ale tym razem będą to książki z mojego czytnika, także będę troszeczkę mniej tym wszystkim machać niż poprzednio. Postaram się wstawić tutaj albo gdzieś tutaj okładki. Jeszcze nie umiem tego zrobić, ale <laughs> mam nadzieję, że tutaj z małym wsparciem uda mi się to zrobić. Ja też tak to przestawiałam, żeby na czytniku było widać okładki, ale pewnie będą niewyraźnie, dlatego je dołożę. Dodam też, że wszystkie książki, które czytam na czytniku, są po angielsku, bo też w takim celu go dostałam, a nie kupiłam, ale było to gdzieś tam prezent zamawiany. Więc no, może się okazać, że nie do końca ładnie umiem przeczytać te tytuły, no ale możecie się, nie wiem, śmiać w komentarzach albo coś innego, nic mnie to nie obchodzi. Okej, i jestem już w bibliotece i tutaj mam dwie strony książek, także nie ma tego dużo. Ja czytnik mam mniej więcej od roku, od listopada, bo w listopadzie mam urodziny i też no, czytam też dużo książek papierowych. Książki po angielsku też czytam troszeczkę wolniej, wybieram takie, żeby łatwiej mi się je też czytało, więc często są to romanse, obyczajówki, jakieś takie romanse fantastyczne. Zresztą sami zaraz zobaczycie. Nie są to też książki poukładane po kolei właśnie w tej kolejności, w jakiej je czytałam, tylko w przypadkowej kolejności. Są tutaj części większych serii, więc postaram się tymi seriami gdzieś tam to pokazywać. No i pierwsza książka to jest From Blood and Ash. To jest książka, która będzie bodajże wydana w Polsce. Nie pamiętam konkretnie, jakie wydawnictwo będzie ją wydawać. Wstawię Wam okładkę, pewnie tą angielską, czyli taką jak mam tutaj. To jest książka autorstwa Jennifer Armentrout. I to nie jest pierwsza książka tej autorki, którą czytałam, ponieważ czytałam też książki z serii Lux, całą serię. Nawet dosyć mi się podobała, takie proste książki do przeczytania, też romanse. No i właśnie tutaj gdzieś tam krążymy wokół tego romansu głównych bohaterów. I teraz nie pamiętam, jak oni się nazywają. No i właśnie to jest problem z tymi książkami na czytniku, bo nie mogę sobie sprawdzić na tylnej okładce, prawda, jak oni się nazywają. Ale na pewno bym sobie... Aha, już pamiętam. Główna bohaterka nazywa się Poppy, a główny bohater nazywa się Hawk. Jakoś tak, właśnie w tej pierwszej części tak to wygląda, no i to wszystko krąży wokół ich losów. No myślę, że warto tutaj dodać, że Że no ta główna bohaterka jest jakąś tam wybraną osobą, która no jest przeznaczona do wyższych celów. Niestety nie dowiadujemy się, jakie to są właściwie cele, no ale ona nie może być też oglądana przez innych ludzi, zawsze jest ubrana na biało, ma też przesłonę na twarzy, tak właśnie, że nie widać jej oczu. No i ona gdzieś tam jest bardziej szalona, niż się po niej można spodziewać, wymyka się, gdzieś tam uczy się walczyć, przeżywa te jakieś tam swoje przygody. No i właśnie podczas jednej z takich swoich eskapad trafia właśnie na tutaj głównego bohatera, czyli na Hawka. Tak mi się wydaje, że tak się czyta jego imię. No i tam zachodzi ich pierwsza interakcja, później okazuje się, że on zostaje jej strażnikiem, który właśnie ją strzeże. No i właśnie tak zaczynają się ich przygody, ich losy. Przygody, dziwnie to brzmi akurat w tym kontekście. No i później jest druga część, którą też już przeczytałam i też mam ją na właśnie czytniku. Nazywa się A Kingdom of Flesh and Fire. No tutaj i jakby te losy, to są dalsze losy tych samych bohaterów oczywiście. No tam się dużo, dużo tutaj więcej dzieje. Okazuje się, że niektórzy bohaterowie nie są tym, za kogo uważaliśmy ich na początku. No tutaj jest też taki już od pierwszej części widać klasyczny romans hate to love, który to motyw ja też bardzo lubię, więc bardzo przyjemnie mi się tutaj czytało. Zakończenie jest też takie, że no od razu chce się chwycić za ostatni tom, a kiedy, no właśnie nie za ostatni, za kolejny tom, ale ostatni, który został wydany. No i ja też chciałam, ale nie mogłam, bo jeszcze wtedy nie był wydany. Okazało się, że jakieś 3 tygodnie czy miesiąc później, po tym jak ja skończyłam tą książkę, to właśnie pojawił się kolejny tom i od razu ją nabyłam i właśnie również już przeczytałam. I to jest właśnie książka, no cofaj, kolejna, którą mam tutaj, ale to ma bardziej skomplikowany tytuł. Okej, The Crown of Gilded Bones. No i właśnie tutaj się okazują jeszcze bardziej skomplikowane rzeczy, jeszcze więcej się tutaj dzieje i w dalszym ciągu będzie działo, bo również kończy się w takim momencie, że chce się czytać dalej. No niestety na razie jeszcze nie mam co, ale czekam na premierę i na pewno będę chciała przeczytać tę książkę. No niestety nie mogę Wam więcej na ten temat opowiedzieć, właśnie dlatego, że są to kolejne tomy i no I no niestety nie chcę nic nikomu zdradzać i spoilerować i psuć zabawy, także zachęcam, żeby czytać, szczególnie że powinna ta pierwsza część zostać niedługo wydana w Polsce. Okej, kolejna książka, którą czytałam tutaj na czytniku, nie wiem, czy to nie jest jedna nawet z pierwszych książek, które czytałam na tym czytniku, to Spin the Dawn, czyli książka, która niedawno została wydana przez wydawnictwo Winidia jako Tkając świt. No i to też była w swoim czasie bardzo popularna książka na polskim booktubie, także porównywano ją i do Mulan, i do projektu Runway. Nie ma tutaj dużo tej konkurencji, tak naprawdę, o której się dużo mówiło, ale no jest to też głównie romans, nawet dosyć spoko mi się to czytało. No, główna bohaterka bierze udział, podszywa się za swojego brata, czy też za ojca, chyba za brata, i bierze udział właśnie w takim konkursie, żeby zostać krawcem, głównym krawcem właśnie w królestwie i służyć bezpośrednio królowi. Oczywiście kobietom nie wolno tego robić, dlatego właśnie też za tego brata się podaje. No i tam spotyka pewnego enchantera, jakiegoś takiego czarodzieja nadwornego, no i on odkrywa jej tajemnicę i później zaczyna jej gdzieś tam pomagać, no bo dzieją się różne rzeczy, o których też może już nie będę mówić i sami sobie to doczytacie, szczególnie że jest możliwość przeczytać to po polsku. I teraz aktualnie czytam właśnie drugą część tej książki. A jeszcze zapomniałam powiedzieć, że autorką jest tutaj Elizabeth Liem, czy właśnie jakoś tak ta pani się nazywa. No, tutaj nie pokażę Wam okładki na czytniku, ale postaram się ją gdzieś tutaj wstawić, bo tutaj, bo właśnie jestem w trakcie czytania. Nudzi mnie to trochę, nie za bardzo mnie to interesuje. Nie wiem, czy to jest kwestia też małej czcionki, którą mogę sobie powiększyć, ale już nie bardziej niż mam ją powiększoną teraz. No, ten główny bohater, którego najbardziej lubiłam, ten właśnie główny czarodziej, gdzieś tam no nie jest tutaj jakby w głównym miejscu akcji i jest tutaj tylko ta Maja, która jest właśnie główną bohaterką i ona gdzieś tam radzi sobie ze swoimi demonami, że się tak wyrażę. No i też jest mnóstwo problemów, aktualnie gdzieś tam jest uwięziona. No nie jest to jakoś mega ciekawe, chyba ten romans mnie tutaj najbardziej interesował i na początku może te zadania, które były do wykonania, ale no teraz nie ma romansu, więc no nie ma nic tutaj ciekawego. Haha. No widzę, że jestem w 27% tej książki.
Nie wiem, już ją tak raz trochę porzucałam, ale nie mam nic nowego właśnie teraz jeszcze na czytniku, a czasem potrzebuję wziąć ze sobą czytnik, a nie książkę papierową, więc no coś tam męczę to. Tutaj już niewiele mi zostało, jeszcze dwie, nie, cztery książki. I może teraz troszeczkę przejdziemy, nie dwie serie, no cztery książki, tak. Przejdziemy do tej książki, to będą teraz książki tej samej autorki, ale dwie różne, które przeczytałam w jakimś tam odstępie czasu i z tego co wiem, to wychodzi teraz kolejna, ale chyba wychodzi w Polsce, więc zakładam, że po angielsku już jest, więc pewnie będę ją chciała też przeczytać po angielsku. I to jest akurat The Flatshare, Beth O'Leary, chyba tak się to czyta. Też postaram się wrzucić okładkę albo tą polską, albo tą angielską, bo one chyba się różnią. Chyba się różnią. No i to jest też historia, która była dosyć popularna tutaj w Polsce, o dwóch osobach, które dzielą ze sobą mieszkanie i dzielą ze sobą też łóżko, ale się nie znają, bo właśnie jedna z tych osób pracuje na nocki, druga na dniówki i oni się gdzieś tam mijają. No ja myślałam, że oni nie mieli żadnych interakcji ze sobą, ale właśnie czytając tą książkę dowiedziałam się, że zostawiali sobie jakieś liściki, jakieś karteczki, żeby też się informować o różnych rzeczach, gotowali też sobie nawzajem, także to było bardzo fajne. I tutaj też jakby czułam, że autorka jest Brytyjką, bo używała też troszeczkę innych słów, co było może troszeczkę utrudnieniem, bo ja też nie jestem super biegła w języku angielskim. Bardzo nie super biegła. Ale właśnie fajnie się to czytało, od razu było wiadomo, jak się ta historia skończy, ale czasami mam ochotę właśnie, dosyć często mam ochotę na takie proste historie, które po prostu sprawiają, że przez nie płynę. No i pewnie się już domyślacie, że drugą książką, o której wspominałam, jest The Switch, tylko w momencie teraz mi się pokaże okładka. Tak, jest The Switch, która jest drugą książką tej autorki wydaną w Polsce i też mi się podobało, że tam na początku wiadomo, że jak się poznaje tych bohaterów i tam ich problemy i perypetie, to jest troszeczkę nudniej, ale jak już się gdzieś tam wciągniemy w akcję i ta historia się bardziej rozwinie, to już jest ciekawiej. No i też mi się podobało, chociaż przez właśnie te gdzieś tam pierwsze strony, jak zastanawiałam się, jak to zrobić, żeby mieć 2 miesiące urlopu płatnego, czy muszę poświęcić któreś ze swojego rodzeństwa, tak jak tutaj w przypadku głównej bohaterki, gdzie no ona nie poświęciła nikogo, ale jej siostra właśnie umarła i ona gdzieś tam sobie nie może z tym poradzić, nie może też się dogadać ze swoją mamą, w związku z tym ma też właśnie z tego wynikają jej problemy w pracy i to jest też historia jej babci, no, od której właśnie odszedł mąż i ona też nie do końca Nie tyle, że nie potrafi sobie z tym wszystkim poradzić, ale jakby chciałaby też czegoś nowego i tutaj pojawia się pomysł, żeby zamienić się mieszkaniami. Co z tego wynikło? Trzeba przeczytać, żeby się dowiedzieć. Ale mnie się ogólnie podobało i będę chciała przeczytać właśnie jeszcze tą jedną książkę właśnie tej autorki. Z tego, co widzę po okładce, to będzie to miało coś wspólnego z jakąś podróżą, także ja też lubię takie wątki. Okej, ostatnie dwie książki to też seria. To jest seria dwutomówka Danielle L. Jensen, która też jest dosyć znana właśnie z tej trylogii o trollach, z Porwanej Pieśniarki. Też mam takie, tylko że to już mam papierowe książki. No a tutaj jest The Bridge Kingdom, gdzie główną bohaterką jest Lara i Aren. No i tutaj też jest taki klasyczny hate to love, gdzie właśnie ta główna bohaterka zostaje żoną głównego bohatera po to, żeby jakby pokonać jego królestwo, czego on oczywiście nie wie, bo on myśli, że gdzieś tam zawiązują jakiś sojusz. Co z tego wynika, też można przeczytać, chociaż wiadomo, że gdzieś tam można się domyślić. Jednak no, jest to w taki sposób napisane, jest to takie ciekawe, ci bohaterowie są tacy właśnie ciekawi. W ogóle ten świat, właśnie ten most, który jest gdzieś tam osobnym bohaterem, no bardzo fajnie się o tym czyta. No i to, co się tutaj później dzieje między nimi, zdrady, nie zdrady, ktoś się dowiaduje czegoś, ktoś tam kłamał, inni nie kłamali, później właśnie jakieś podróże, no ciekawe rzeczy się tutaj dzieją. No i druga część, Zdradziecka Królowa, The Traitor Queen. Tutaj też postaram się wrzucić okładki. Wszędzie postaram się wrzucić okładki, umówmy się, ale jeszcze nie umiem tego zrobić, albo będę to powtarzać za każdym razem, bo jeszcze nie umiem nagrywać. No. No i mniej więcej powiedziałam Wam, o czym to jest książka. To jest po prostu kontynuacja. Trochę żałuję, że kończy się w tym momencie, bo ciekawa jestem, w co się tam jeszcze działo dalej. Ok, także w tym momencie to jest tyle. To wszystkie książki, które znajdują się na moim czytniku. Kiedy pojawi się coś nowego, to też postaram się nagrać nowy filmik na ten temat. Na ten moment bardzo dziękuję za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że zostawicie jakieś łapki w górę albo nawet w dół, żebym wiedziała, że jest jakaś interakcja. Także dzięki jeszcze raz i do zobaczenia następnym razem. Cześć!